Zastanawiałeś się kiedyś, czy jesteś empatą? Zdolność ta jest tak potężna, że potrafi być zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Wyobraźcie sobie, że potraficie wyczuć nastroje innych ludzi z taką precyzją, że dosłownie przejmujecie ich radość, smutek czy złość, czując je jak własne. Brzmi niesamowicie, a jednak dla wielu osób to codzienność, która bywa no skrajnie wyczerpująca. Cześć, witajcie na moim magiczno-paranormalnym kanale. Ja mam na imię Natalia i jestem autorką książki Paranormalia – Prawdziwe historie o nadprzyrodzonych doświadczeniach oraz poradnika dla świeżo upieczonych mam i osób, nie tylko kobiet, które spodziewają się dzieci i chcą wpleść trochę magii w ten wyjątkowy czas ciąży i pierwszych miesięcy z dzieckiem. Witchy Mama – Magiczne Macierzyństwo. Obie książki są dostępne w sklepie czary mary kropka p l, który jest partnerem mojego kanału i w którym znajdziecie poza licznymi fantastycznymi książkami również magiczne akcesoria, karty, świece, kadzidła i dodatki. Link zostawię Wam w opisie. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o tym, czym właściwie jest empatia, dlaczego tak wiele osób nie jest w stanie sobie wyobrazić, z czym empaci muszą się mierzyć na co dzień oraz jak dbać o siebie, gdy ma się duszę czułą na każdą emocję. Bo wiecie, bycie empatą to nie tylko wzruszanie się na filmach czy współczucie każdej napotkanej osobie. To są także wyzwania, konieczność wypracowania granic, obrona przed negatywnymi energiami i umiejętność oddzielenia emocji cudzych od własnych. Jeżeli kiedykolwiek czuliście się przytłoczeni czyimś nastrojem i zastanawialiście się, skąd u mnie taka huśtawka emocji, zostańcie ze mną, postaram się rozwiać kilka mitów i pokazać, że wrażliwość bywa największą siłą, o ile wiemy, jak nią pokierować. Słuchajcie, pewnie nieraz słyszeliście określenie empata i zastanawialiście się, co się pod nim kryje. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że chodzi wyłącznie o osobę, która ma na sobie taki ogromne, ma w sobie ogromne pokłady współczucia i łatwo się wzrusza czyimś losem. To jednak tylko <laughs> wierzchołek góry lodowej. W rzeczywistości empaci potrafią odbierać energię innych ludzi, chłonąć czyjeś nastroje tak silnie, jakby były one ich własnymi emocjami. Wyobraźcie sobie na przykład sytuację, w której wchodzicie do jakiegoś pokoju, a tam, choć wszyscy się uśmiechają, wy czujecie jakiś taki ukryty smutek, jakby unosił się w powietrzu. A zanim ktokolwiek cokolwiek powie, wy już po prostu wiecie, że coś jest nie tak. Empaci łączą w sobie dwa światy, psychiczny i ten duchowy. Z jednej strony psychologowie mówią o wysokiej wrażliwości, czyli zwiększonej reaktywności układu nerwowego, z drugiej zaś, z tego bardziej duchowego, ezoterycznego powiedzmy punktu widzenia, Mówi się o pewnej otwartości duchowej czy naturalnej zdolności do przetwarzania cudzych wibracji. Obie te płaszczyzny mają wspólny mianownik. Empata nie tylko współodczuwa emocje, lecz dosłownie pochłania je całym sobą, niezależnie od tego czasami, czy tego chce, czy nie. Takie osoby często nie potrzebują słów, by wyczuć, że ktoś cierpi, czy skrywa jakieś emocje, jak złość. Szczególnie te negatywne emocje są bardzo intensywnie przez empatów wyczuwane. Ich intuicja działa niezawodnie, co bywa niezwykle pomocne w relacjach z bliskimi. Empata znakomicie doradzi, wysłucha, a nawet poprawi komuś humor samą swoją obecnością. Ale, jak to często bywa, ta moneta ma też drugą stronę. Życie codzienne wypełnione jest silnymi bodźcami, nie zawsze przecież miłymi, <laughs> ba, nie ma co się oszukiwać, wiecie jak jest, ludzie bywają zgorzkniali, skupiają swoją energię na negatywach, nie wszyscy, ale zdecydowana większość. Spróbujcie uśmiechnąć się do kogoś na ulicy, będą patrzeć jak na wariata lub będą czuć się mocno niezręcznie. I jedynie niewielki procent odwzajemnia ten uśmiech. Także słuchajcie, takie odbieranie emocji może stać się dla empaty prawdziwym wyzwaniem. Dłuższy pobyt w tłumie, praca w hałaśliwym biurze czy przebywanie z ludźmi przeżywającymi kryzys to dla empaty coś, co w błyskawicznym tempie wysysa z niego energię. I teraz pewnie empaci, którzy mnie oglądają, pomyśleli: o, chwała pracy zdalnej i zakupom przez internet, bo z nikim nie muszę mieć kontaktu. I jeszcze chwała paczkomatom. Empaci z racji swojej emocjonalności to często typy samotników. Szukają samotności lub miejsc, w których y, mogą się odciąć od obcej energii i po prostu, no wiecie, odetchnąć. Mają też taką cechę, czy też powiedzmy umiejętność, że potrafią się czasami odciąć od świata, dosłownie wyłączyć się na chwilę i to nie z powodu braku towarzyskości, lecz dla zachowania tej właśnie równowagi wewnętrznej. Mamy tu więc do czynienia z istotą, która potrafi głęboko kochać, rozumieć innych, budować niezwykłe więzi, ale także szybko się wypala, gdy zewsząd atakują ją cudze emocje. Słuchajcie, temat empatii jest tak szeroki, że pewnie wielu z Was zastanawia się, skąd w ogóle mam wiedzieć, że jestem empatą. Czasem wystarczy kilka sytuacji z życia wziętych, by przekonać się, że wchodzimy w czyjeś emocje głębiej, niż robi to większość ludzi. Pomyślcie o takich momentach, kiedy wracacie z towarzyskiego spotkania dosłownie wyczerpani, mimo że przecież w teorii była to miła, miła, wiecie, okazja do pogaduszek i do śmiechu. Zdarza się? No właśnie. Jest to jeden z tych takich typowych sygnałów. Empaci często szybko się męczą w dużych grupach, bo nie tylko muszą przetwarzać własne przeżycia, ale też chłoną całą gamę emocji innych osób. Po czym jeszcze poznać, że macie w sobie tę wyjątkową wrażliwość? Otóż, jeśli zdarza się Wam niepokoić bez wyraźnego powodu, a dopiero później odkrywacie, że ktoś obok Was zmaga się z lękiem czy ze smutkiem, To może być klasyczny przykład empatii. Bardzo często empaci opisują to jako uczucie takiego ciężaru na sercu, który dosłownie pojawia się znikąd, a po chwili okazuje się, że w pobliżu znajduje się ktoś w jakby w trudnym dla siebie czasie. Inna rzecz, która może dać Ci do myślenia, jeśli zastanawiasz się, czy jesteś empatą, to intensywne przeżywanie filmów, seriali czy wiadomości w mediach. Możecie na przykład całkowicie wsiąknąć w losy bohaterów jakiegoś filmu do tego stopnia, że odczuwacie ich emocje niemal fizycznie. Nie chodzi tu jedynie o, wiecie, no, zwykłe wzruszenie, raczej o realne przytłoczenie. Jakbyście chcieli pomóc każdej cierpiącej istocie, a jednocześnie czuli wewnętrzną bezradność. Empaci mają też taką szczególną zdolność do wykrywania kłamstw lub zauważania, że ktoś coś ukrywa. Czasami wystarczy, że ktoś powie, o, wszystko u mnie w porządku, a w waszej głowie natychmiast odpala się red flag, wiecie, czerwona lampka, bo czujecie wibracje niespójne z tymi słowami. To są totalnie niewidoczne dla oka sygnały, ale dla empaty są one niezwykle wyraźne. Co ciekawe, wiele osób odkrywa w sobie cechy empatii dopiero wtedy, gdy ktoś z zewnątrz powie, zwróć na to uwagę. Bywa, że traktuje się to jako wadę lub spłyca do przewrażliwienia. A przecież nie chodzi o żadne przewrażliwienie, tylko taką naturalną skłonność do głębokiego współodczuwania. Właśnie dlatego bycie empatą potrafi prowadzić do wewnętrznych konfliktów. Z jednej strony chcecie uszczęśliwić wszystkich dookoła i czujecie się wręcz odpowiedzialni za ich emocje, a z drugiej strony łatwo się zatracić we wszystkim, co pochodzi z zewnątrz i w tym wszystkim, wiecie, jakoś zagubić samego siebie. Jeśli wciąż macie wątpliwości, zwróćcie uwagę na to, czy w trudnych sytuacjach, na przykład podczas pomocy znajomemu w kryzysie, czujecie, że dosłownie przeżywacie jego dramat, jakby był, jakbyście to wy byli w jego skórze. To jest właśnie taka kwintesencja empatii. Słuchajcie, bycie empatą to nie tylko y, piękne, głębokie rozumienie innych, ale także <laughs> prawdziwy, emocjonalny rollercoaster. Po pierwsze, wyczerpanie. Chłonięcie cudzych uczuć potrafi błyskawicznie odebrać energię i wywołać wrażenie, jakbyście przepracowali cały dzień, chociaż była to tylko rozmowa z kimś w trudnym stanie. Po drugie, mieszanie się emocji. Empata często nie wie, które uczucia należą do niego, a które do tej drugiej osoby. Po trzecie, problemy z granicami. Chęć pomagania bywa tak silna, że można łatwo dać się wykorzystać lub nawet zaniedbać własne potrzeby. Wreszcie niektórych przytłacza ta ciągła presja pomagania, no bo jakie inne myśli można mieć, kiedy czujemy ból innych ludzi? W związku z tym wydaje mi się oczywiste, że empata powinien wiedzieć, jak o siebie zadbać. Bardzo ważne jest stawianie granic. Często empaci mają tak, tak wielkie serce, że chcieliby nieść pomóc każdemu, kogo spotkają na swojej drodze, A niestety jest to prosta droga do wypalenia. Trzeba nauczyć się mówić nie w sytuacjach, gdy czyjeś problemy przekraczają nasze, nasze możliwości. Pamiętajcie, nikt nie wymaga od nas, byśmy ratowali świat w pojedynkę, a troska o siebie wcale nie oznacza egoizmu. Druga równie ważna sprawa to wizualizacja, która niewątpliwie pomaga odseparować się od emocji innych ludzi. Wyobraźcie sobie, że otacza Was półprzeźroczysta bańka lub taka tarcza białego światła, przez którą przepływa tylko to, co pozytywne, a negatywna energia się od niej odbija. Wielu empatów twierdzi, że już samo regularne ćwiczenie tej wizualizacji daje świetne efekty i pomaga im unikać przejmowania nastrojów innych. Równie ważne jest regularne oczyszczanie energetyczne. O nim wspominałam już niejednokrotnie na kanale. Można do niego użyć rodzimych ziół, mięty, lawendy, kadzideł lub jeśli macie w domu, to szałwie czy palo santo, o których też nagrywałam filmy. Linki oczywiście zostawię w opisie. Okazanie przestrzeni pozwala usunąć przytłaczającą nas energię. Wdzięczne oczywiście będą również kryształy. Czarny turmalin, obsydian czy onyks pomagają w ochronie przed negatywnymi wibracjami. Z kolei ametyst i fluoryt poprawiają jasność umysłu oraz wzmacniają intuicję. Można je nosić w formie biżuterii, czy jako surowe bryłki w kieszeni, czy gdzie Wam tam wygodnie. Praktyka medytacji również może pomóc. Wystarczy kilka minut dziennie, by skupić się na oddechu i, powiedzmy tak w cudzysłowie, wrócić do siebie. Starajcie się obserwować myśli, które przychodzą, jeśli poczujecie, że jedna z nich jest jakaś taka szczególnie ciężka, warto zapytać samego siebie, czy to aby na pewno moje uczucie, czy może uczucie kogoś innego. Taka praktyka uczy samoświadomości i pozwala oddzielić własne emocje od tych przyjętych od, od innych ludzi. Oczywiście picie wody, regularna aktywność fizyczna, odpowiednia ilość snu, to wszystko wpływa na nasz układ nerwowy i podnosi próg odporności na, na cudze nastroje. Gdy jesteśmy wyspani i dotlenieni, łatwiej przychodzi nam zachowanie spokoju w obliczu problemów innych. I na koniec nie mogę nie wspomnieć o korzystaniu z pomocy. Nie ma nic złego w tym, by wybrać się do psychologa lub do terapeuty, zwłaszcza jeśli na co dzień żyjemy w stresującym środowisku, jeśli czujecie, że nikt z waszego otoczenia do końca was nie rozumie, mówi, że wymyślacie. Dobrym rozwiązaniem będzie zasięgnięcie porady psychologa lub dołączenie do grupy wsparcia lub po prostu znalezienie ludzi, takich wiecie, waszych ludzi, którzy was zrozumieją. I tymi słowami zakończę ten odcinek. Wszystkim oglądającym mnie empatom życzę dużo siły. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeżeli tak było, proszę zostawcie kciuka do góry i oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Do zobaczenia już niedługo.
Paranormalia, gdzie magia Trwa. Gwiazdy prowadzą przez mrok i czas. Zaklęcie krąży w eterze dni. Odkryj swą moc, uwierz w sny.